Siemanko.
Siemanko.
Cześć.
Siema.
Zobaczcie, jaką ekipę mam tutaj dzisiaj. W ogóle chciałem was tutaj przywitać wszystkich. Jesteśmy, myślę, na jednym z piękniejszych zbiorników, na którym, na których byłem, bo jestem tu pierwszy raz, ale już mi się podoba. Może po kolei chłopaki coś powiecie, parę słów.
Może Darka, Arek jest gospodarzem. <laughs>
Dokładnie.
Gospodarz e, może powiedzieć tyle, że łowisko obfituje w ładne ryby, płocie pokaźne, ładne leszcze, trafiają się klenie, jazie. E, ogólnie zbiornik nie jest płytki. Może teraz stan wody e, powoduje to, że trzy cztery metry to jest dosyć płytko, bo normalnie łowimy na pięciu sześciu metrach, e, ale z innego brzegu. Tutaj przyjechaliśmy od tej strony, gdyż jest to ta płytsza część zbiornika, gdzie płoć i leszcz wychodzą wiosenną porą właśnie w kierunku tarła i, i, i mam nadzieję, że dzisiaj uda się przechytrzyć troszkę te rybki i połowić.
Czyli wiosenna pora taka. No jest z nami ekipa Feederlinka, także jest Karol, jest Szymon. Oczywiście jest, jest, jest z nami.
Jestem ja. <laughs> Artur mnie namówił, kurczę.
Nie, nie, jest z nami, jest z nami słynny Duduś.
A ja.
Jak nie macie spławików, to się do niego odezwijcie.
Jeszcze plecy mnie po wczoraj bolą, nie?
Prosto z Poznania przyjechaliśmy, nie, nie wiem nawet gdzie, gdzieś,
Dokładnie.
Pani.
gdzieś pod czeską granicę, tak?
Tak, jesteśmy tak naprawdę, tamte wzniesienia to już są Czechy, a zbiornik jest usytuowany w taki sposób, że my jesteśmy w Dolinie Bobru.
Wyspani jak nigdy.
Tamte zalane krzaki, tam bóbr wpada z gór i od razu już został przegrodzony tym zbiornikiem. To jest najwyżej położony zbiornik zaporowy w Polsce, blisko sześćset metrów nad poziomem morza. Zbiornik nie jest mały, bo go nie widać w całości. Tu jest ta e, tama w miejscowości Miszkowice. E, to jest e, ta e, tama tylna, czy jak, jakkolwiek ją się nazywa, natomiast tama czołowa o wiele wyższa i większa jest za tamtym wzniesieniem. E, zbiornik ma dwieście hektarów, jest doskonałym łowiskiem wiosennym i bardzo dobrym łowiskiem zimowym. Tutaj łowi się spod lodu, co dla wielu w innych rejonach Polski jest wręcz niemożliwe, że tutaj ludzie wędkują, a gdzie indziej nawet lodu nie widzieli.
No, tu chyba zawsze lód jest, co?
W tym, tutaj w tym roku lód też miał tak, kurczę, z, z piętnaście centymetrów i więcej, tak? A gdzie indziej nawet ludzie nie mogli wejść na taflę, na taflę lodu. I doskonałe łowisko dla spinningistów.
No,
Nie wiem, jak tu jest, bo Arek może jest bardziej zorientowany, czy można tu pływać na spalinowym silniku, czy nie, ale jeżeli, jeżeli ktoś...
Nie.
chyba strefa ciszy, co?
Na chwilę obecną spalinówki są zabronione dla wędkarzy. Próbujemy Temat ogarnąć tak, żeby, żeby ci, co przyjeżdżają rekreacyjnie, pływają na spalinówkach, tak samo mogli wędkarze wędkować, tak?
A, rozumiem.
Bo jest to nierówne.
Natomiast są tutaj bardzo ładne sandacze, są piękne okonie. Yy...
Może nie mówmy o tym, bo za chwilę ich nie będzie.
Ale my nie przyjechaliśmy na sandacze i okonie, więc jesteśmy usprawiedliwieni.
<laughs> No, ale wiesz, niedługo może ja tu przyjadę na sandacze. Nie, no słuchajcie, w ogóle jest minus trzy.
Zapraszamy.
Mamy dwudziesty siódmy kwiecień i jest minus trzy, także nie wiem, co mam wam powiedzieć. Zabraliśmy krótkie rękawki, a tu chłopaki w zimowych czapkach stoją, także...
Trzymajcie się ciepło.
Tak, dokładnie. Bierzemy się za robotę, koniec gadania. Piękne słońce. Dobra, do roboty. No co, dzisiaj słuchajcie, prostotą chcemy powędkować, że tak powiem. Tak wpadliśmy na pomysł.
Trochę gliny.
Tak, Mikołaj zrobił glinę. Mamy zanętę, dosyć prosto. Mamy Turbo Black dwa kilo. Do tego czarnego Gold Pro. Tego nam wyszło około sześć litrów. Fajna, treściwa mieszanka, bez żadnych dodatków. Tak jak wyszło z paczki.
Fajny kolor, nie? Taki ciemny.
Tak, naturalny, ciemny kolor.
No, idealnie z gliną w sumie będzie.
Tak, będzie się to komponować, zobaczcie.
No.
Myślę, że się nie będzie odróżniać. Mówią tutaj chłopaki, że ryb jest sporo, ale już kilka razy słyszeliśmy o tym, że ryb jest sporo, więc...
<laughs> Zawsze mówią, że jest sporo.
Tak, więc co? E, jaki mamy plan, Mikołaj, w ogóle na to?
No ja myślę, że zrobimy to samo. Tu jest osiemnaście litrów, tu jest sześć litrów.
No.
Pomieszamy jeden do trzech. No i tyle, nie?
jeden do trzech, trochę robaków i zobaczymy, co się będzie działo, nie?
No i będziemy łowić, nie?
Dobra, no to jedziemy porówno.
Dobra, jeden, dwa, trzy,
cztery, pięć, sześć i dwa litry wtedy dajemy, nie?
nie wiem, czekaj, siedem, jeszcze tu trochę mamy, to chodź sobie podzielimy i
Dobra. Ja daję dwa litry i to...
weź to tam wszystko wsyp i tyle.
Dobra.
I tego też wszystko, co?
Nie, to chyba za bogato będzie. Tak bogato chcemy zrobić?
No, ja tak dam do bogato. <laughs>
A, no dobra. No to dajemy. Mamy siedem do trzy. Tak?
No jeszcze litrę bym sobie zabrał.
Dobra.
Cyk. No i wszystko.
Czyli w zasadzie mamy, tak jak mówiłeś, trzy do jednego, nie?
No, mamy to samo. Tak naprawdę trzy do jednego. Do tego robaki.
Równa konsystencja.
No. Jak myślisz, cztery litry na start?
A, myślę, że wstrzelmy cztery litry, zobaczmy, co się wydarzy. No, jesteśmy pierwszy raz na zbiorniku, więc myślę, że trzeba podejść do tego też ostrożnie. A, bardzo dobra glina.
Ale glinę dobrą zrobiłem, nie? No.
Młody zawsze ma dobrą glinę.
<laughs>
Pamiętajcie, młodzi zawsze dobrze tutaj przydają się na robocie.
No ale Artur zanętę dobrze tutaj ogarnął.
Tak, zanętę zrobiłem, podział obowiązków musi być.
Elegancko pachnie. Jakieś robaki.
Z robaków, słuchajcie, mamy Jokersa, mamy ochotkę haczykową.
I sobie oddzielę. Cyk.
Ja myślę, że dajmy garstkę Jokersa. Ja daję tyle.
To ja sobie oddzielę tutaj, o, na start. No to ja też dam trochę, nie?
Tak.
A tu mamy też joka, tak?
Tak, jeszcze mamy do tego kastery.
A nie, tu hakową mamy, o.
Joka mamy tu, tu mamy hakową.
No dobra.
Dam garść kasterów, żeby to w miarę.
To ja dam, o, tyle.
Ja w ogóle planuję kilka kul, tak jak wychodzi, ukleić.
Cyk.
Łowimy maczówkami oczywiście. Żadnych innych wędek ze sobą nie zabieramy. Chcemy konsekwentnie
Ja sobie rozproszę kolorem.
łowić tą maczówką, także kilka kul lepię zwykłych bez kleju, a kilka kul dokleję betonitem, żeby to trochę postało. Także myślę, że powinno być ok.
A ja zrobię podobnie jak Artur.
A jednak.
<laughs> A jednak. O, cyk, jeszcze troszkę kasterów sobie zabiorę.
No.
Damy im.
Pamiętajcie, żeby te kule były w miarę równe. Najważniejsze, żeby ten ciężar miały też zbliżony, łatwiej się będzie strzelać z procy. Więc to myślę, że tutaj chyba kluczem jest celne strzelanie przy tej maczówce, żeby to trafiło w punkt dokładnie.
No żeby to mniej więcej trafiło, nie?
No dobra.
A ja mam takie kuleczki.
O, prawie, prawie podobne.
Takie, no takie prawie to samo. <laughs>
Zobaczymy, u kogo będzie więcej ryb.
No daleko od siebie nie łowimy. <laughs>
Tak, dodatkowo mamy dzisiaj chłopaków z federami, także zobaczymy, która metoda będzie bardziej skuteczna, czy to feeder, czy maczówka się sprawdzi. Dowiemy się za cztery pięć godzin.
No ja mam nadzieję, że maczówką tutaj pokażemy klasę, nie?
No, dokładnie, jak się łowi, nie?
No.
Ale chłopaki też nie są z pierwszej łapanki, także bardzo dobrze łowią na feeder.
No wiadomo, no.
Zobaczymy, tutaj też mają nie, niebawem zawody, także też trenują sobie pod zawody. Dobra, bierzmy się za robotę.
Dokładnie.
Słuchajcie, Mikołaj wam parę słów o gruntowaniu powie.
Jak ja to robię, nie?
Dokładnie.
Ogólnie skupiam sobie całe obciążenie przy skrętliku. Zarzucam. Tam sobie zaznaczyłem taki grunt mniej więcej, jaki tutaj może być. I chodzi o to, że jak to, to obciążenie główne dotknie dna, to cały spławik nam wyskakuje z wody. O, teraz widać, że cały spławik jest... A nie, jeszcze, jeszcze jednak, jeszcze za mało, nie?
Jeszcze jest chyba ta.
Właśnie jak jest spławik ustawiony normalnie, tak jak jest wyważony, to mamy po prostu za mały ten grunt, nie?
Czyli musi cała antena wystrzelić do góry.
Tak, tak, jak wystaje...
Tak jakbyśmy łowili na gruncie.
No dokładnie. I zwiększam sobie grunt do momentu, aż mi cała antena wyskoczy z wody, a potem sobie skracam po kilka centymetrów. Najpierw
I widzę, że stoper masz w ogóle z żyłeczki zawiązane tak klasycznie.
tak, i żyłki, no. No tu trochę wody będzie.
No tak myślę, że gdzieś ponad trzy metry, nie?
No.
No i sobie zwijam zestaw o, tutaj do markera, zaznaczony na żyłce. O, widać, że
Jest. Zaraz wam to... Nie wiem, czy się uda tutaj.
ale nie wystaje cały, nie? Widać, że wystaje tylko ten węglowy pręcik. To znaczy, że z obciążenia nie jest całe, tylko część tego obciążenia na dnie. Więc tak naprawdę z pięć centymetrów w dół i mamy ustawiony grunt.
Dokładnie. Będzie to widać. O.
No, widać na kamerze?
Tak, widać, widać.
No.
Wyszło pół antenki.
No i teraz pokażemy, że dosłownie kilka centymetrów w dół i będziemy mieli ustawione tak, że cały przypon będzie leżał na dnie. Tu sobie możemy...
Regulować.
No, przytrzymasz?
Tak, nie ma problemu.
<laughs> O. I dosłownie tyle.
Słuchajcie, w większości wypadków i tak łowi się po dnie, tak?
Tak, tak.
Więc, więc tutaj rzadko się zdarza, jak jakieś płotki czy jakieś inne ryby czasem ze styku trzeba łowić, ale w większości trzeba zacząć wygruntowanie, żeby to leżało na dnie.
O, i teraz widać, że wystaje tylko tyle. Wystaje do momentu, do którego jest wyważony spławik, nie?
Tak.
No, no i co? I mamy wygruntowane. <laughs> I wszystko.
Po robocie.
No i wszystko. Dosłownie ile?
Prosto i skutecznie.
Dwie minutki i mamy, nie?
Tak. Ja gruntuję śruciną, to już Wam wcześniej też pokazywałem. Zakładam na głównym obciążeniu śrucinę, przeciążam ten zestaw. Też jest skuteczne, ale to każdy ma jakieś swoje upodobania, także tak jak każdemu pasuje, tak trzeba to robić.
No dokładnie. I co? I lepimy kulę.
Bierzemy się za towar, zaraz lepimy i, i łowimy.
I łowimy ryby.
Co, bierzemy się za robotę. trzydziesty metr. O, to może niekoniecznie. Był trzydziesty.
A sobie... <laughs> To był tu padaka.
No też się trochę obiło, ale, ale nie ma tragedii. Bywało gorzej.
Strzelacie, strzelacie prawie celnie.
Bywało gorzej.
No pierwsze zawsze takie są.
O. Karol miał pierwsze branie. Pokaż, co tam złowiłeś.
Ładną płoteczkę.
To są te grube płocie, o których tu mówili?
Nie, nie. To jest, to jest na razie dzidziuś.
Najgrubsza płoć dzisiejszego dnia, tak?
Dzidziuś, ale jest dobry prognostyk.
Dobra. Jaki dystans?
Myślę, że czterdzieści osiem metrów.
O, to daleko. Podejrzymy, jaki tu towar. Widzę tu czarno, tu coś brązowo.
Tak, a tu do kanapki są.
A tu są kanapki.
I za to dzisiaj łapię.
Na kanapki.
Tak.
Dobrze. Łabędź też zadowolony, zobacz.
Tak. Ale powiem ci, że branie od razu było takie, że...
Wjazd.
No.
Jest pierwsza fajna ryba. Zresztą zaraz okażę, czy fajna. Jakim dystansem łowisz?
czterdzieści siedem.
O, to dosyć daleko. Tu przy brzegu widzę, trzeba wysoko holować, co? Płytko.
Tutaj jakiś trawka mam przy brzegu.
Aha.
O, widać, że tam się ewakuuje ryba. Widzę po słońcu raczej. No
Ta, to słońce mocno daje. Ładna płotka. Czy to nie płotka? Chyba kleń, co? Czy płotka?
O, będzie płoć.
Płoć? A.
Tak. To jest płoćka.
Płotka. To taka gruba.
No takie, taka tak zwana bukówkowa.
Takie tu, takie tu są. Jakbyś się tu, po, się tu pokazał ładnie.
Takie tu są. Takie się...
O, piękna płoć. Taka długa bardzo, podłużna, nie?
Tak.
Płoć.
Co my tu mamy?
Jest pierwsza płoć, słuchajcie. Piękna.
Ale ładna, no.
Ładnie ubarwiona. W ogóle co zauważyłem, bo tu już u kolegi byłem, zobaczyć, te płocie, słuchajcie, są bardzo podłużne.
No kurde.
Zobacz. One nie są grube tak jak na rzece, tylko są bardzo podłużne. Także... I co, no lecimy dalej. Ale zimno, czuć, że jesteśmy w górach.
Lecimy.
Lodowate ryby.
<laughs>
Prosto z góry. Dobra?
Ale widoczki mega, nie?
Tak.
Biorą, Artur mówi, że nie biorą, a łowi jak wściekły.
No bo to nie jest tak jak wczoraj, no.
No nie dogodzisz, no.
Biorą, ale słabiej.
Co to jest?
No, chyba druga płotka. Bardzo ładna, no? Zobaczcie, piękna płoć.
Ależ płociura.
Kurde, no jestem naprawdę po, pełen podziwu, jakie one są długie.
No takie dziwne. <laughs>
Takie niewymiarowe, zobaczcie.
Piękna płoć.
Jest. Federowcy też nie są tutaj nam dłużni. Holuje Karol.
Chyba leszczyk będzie.
O. Leszczyk.
Leszcze łowią leszcze.
No, ten z prawej nic nie łowi, tam odpoczywa, widzę. Na piknik przyjechał. Panie, panie.
Rozgrzewam. Rozgrzewam
Pokaż go tutaj. Pięknie. Leszcz z bukówki.
Taki.
No, jeszcze mały, nie?
Tak jest.
A co na haczyku?
Wiesz co, u mnie skutkuje biały spinką ogólnie.
O.
Widzę, że brania łapię na plecionkę.
Aha.
W momencie, bo tu jest bardzo głęboko, mam około czterech metrów. W momencie, kiedy zatapiam żył, y, plecionkę, w tym momencie już czuję na palcu jest uderzenie czasem.
W opadzie masz brania. A, czy przechwytują po prostu.
Także tak, tak, widać ewidentnie, że toni pobierają pokarm.
Mhm. Tak. Płoć?
Opadło, tak, wzięła, no. No, tylko koszyczek nie zdążył się wypłukać.
A, czyli od razu przechwyciła.
No.
Się tu pokazał ładnie. Też taka długa, nie?
Tak, taka długa.
To chyba takie one tu są, co?
Tak, to są takie płocie z bukówki.
Co to, Arek? O, gruba płoć kolejna.
Ta ładna.
Płoć z bukówki, tak?
Tak. Ta już taka, nie jest taka chuda jak poprzednie.
Grubsza, nie? Ale grymaszą te ryby, nie?
Drugi.
Mamy?
Mamy rybę.
Tak. Naprawdę trudne ryby. Wymagające, ale są naprawdę ładne. O! <laughs> Okoń!
O koń.
Patrzcie to!
Ale cabaneiro.
Jak chłopaki powiedzieli, że nie ma tu małych ryb. Więc okoń też jest gruby. Pięknie ubarwiony, zobaczcie.
Piękny okonek.
Słuchajcie, pokażemy wam zestaw na feedera, bo to się okazuje na razie najskuteczniejsze. Słońce się skończyło, zrobiło się pochmurno, chłodno.
Biały w kolorze czerwonym, biała pinka i pinka w kolorze czerwonym. Zaraz zabierzemy i, i taki zestaw ląduje do wody.
Okej. A jaki powiedz masz zestaw? Taki klasyczny ze skrętką, czy?
Zestaw klasyczny, bez skrętki, łowię na plecionkę i do tego mam przez to federgumę, krótki odcinek, koszyczyki swojej własnej produkcji.
A, sam robisz koszyczki, tak?
Tak, sam robię koszyczki.
Połóż go tak na rękę. Zobaczcie.
Idealnie wyważony za każdym razem. O Jezu, teraz może to tak samo się ustawia, więc nie jest w stanie go położyć w pionie, nie?
Tak samo się ustawia. A, super.
Cały czas wypada ten koszyczek, tak jak powinien na dnie leżeć i
A powiedz mi, co do tam zanętą donęcasz?
łowię na czystą zanętę, bez dodatku żadnej gliny i dodaję martwej pinki do tego wszystkiego. Za każdym razem garstka pinek topionych i taki zestaw ląduje do wody.
Czyli żadnego jokersa, żadnych innych robaków nie dajesz.
Żadnych innych.
Tylko...
Mam ochotkę na hak, na hak, ale to się dotychczas dzisiaj nie sprawdzało, więc cały czas lecę na dwie albo trzy e, pinki bądź pinka w białym kolorze.
Ale tylko pinka.
I łowię na którym? Na, na czterdziestym siódmym i pół metrze. Tak usuwane.
Okej.
Mam nadzieję, że teraz coś się uda znowu. Brania są, brania są, bo nie powiem, że nie ma, ale ciężko je zaciąć, bo są, są bardzo delikatne.
Złowić. Tak, ale ciężko wciąć, nie?
Albo są bardzo szybkie, takie, że, że ich nie da rady zaciąć, są puste, albo są bardzo delikatne, że po prostu człowiek nie zdąży nawet ręki do wędki dołożyć.
Mhm. Okej. No dobra, powodzonka. Miejscowy to miejscowy jednak, nie?
A tam miejscowy, ja tu jestem dziesiąty raz w życiu.
No żartuję, ale wiesz jak tu łowić, nie? Nie widać, że ten dalszy dystans zdecydowanie lepiej daje ryby, nie?
No, Karol, Karol się przerzucił na pięćdziesiąty.
I złowił rybę?
O.
Ryba?
Na pięćdziesiąty się przerzucił, ale no leszczyk.
O, leszczyk.
Czyli chyba podeszły, bo teraz drugi z rzędu. Tamten był już dużo większy.
O, pokaż! Zobaczcie. Piękna ryba. O, znowu spadła. I też na pinki dalej, nie?
Tak, cały czas ten sam zestaw, nie? Coś się plątało.
Tu ładnie pokaż.
A, taki skromny leszczyk.
Czekaj.
To jakiś chociaż brania ma.
Tak. Łowi, widzisz, miejscowy to łowi. Dobra. Budził z zimowego snu.
Wróciłem ze spaceru.
Był na spacerze, ryby niestety nie chcą gadać z nami. Jest słabo i zobaczcie, ale złowił twardo. O,
Wow, ale płoć!
pokaż ją tutaj.
Piękna płoć. Jaka długa.
Długa, chuda.
Długa, chuda jak ja.
Brawo ty.
Brawo ja. Połóż się, Artur.
No to co? Wspaniała woda, może ja od tego zacznę. Wspaniałe widoki. Ale jak się okazuje, nasze, przynajmniej moje i Mikołaja założenia, no, no połowiliśmy to duże słowo, nie?
Jak no połowiliśmy płotek.
Może były kontakty, tak bym to ujął. Słuchaj, pojedyncze ryby udało się złowić. Eee, myślę, że tutaj przede wszystkim kolega, który pokazał, że można inaczej łowić. Może powiedz, jak łowiłeś, bo, bo było to najbardziej skuteczne z wszystkich wariantów.
Tak jak zakładałem, czysta zanęta, bez e, żadnych innych dodatków. Do tego trochę robaka topionego. I, i, i to dało sukces, nie? Łącznie, nie wiem, tam chyba osiem czy dziewięć takich ładnych płoci i z sześć leszczy, więc
Mhm. No powiem wam, że to jest, to jest w ogóle coś takiego, gdzie, gdzie jeżdżąc na zawody, no nie sprawdza się nigdzie, tak? Także.
niekonwencjonalnie trochę.
Ale tutaj jest czarnym okoniem, jest Karol. Cały czas łowił, cały czas łowił konsekwentnie od początku do końca te drobne ryby. Nic nie mówi, nie chce się chwalić.
Cały czas się zastanawiam, zastanawiam się, co było powodem tego, że sama drobna ryba była.
Opowiadaj.
Ja troszkę inaczej zrobiłem niż Arek.
Aha.
Ja pojechałem dwa do jednego na korzyść gliny. Ciemną mieszanką, bo Arek widziałem, że miał jasną.
Naturalne, takie brązowe, nie?
Tak, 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 tak.
Tak.
Takie typowe podpłoć miał ogólnie, a ja to przyciemniłem całkowicie.
Aha.
Eee, u mnie się sprawdzało eee, zakładanie dwóch pinek i białego robaka. I zaraz po zarzuceniu, bo jest tu bardzo głęboko, ja łapałem na czterdziestym ósmym metrze e, i miałem tam około czterech i pięciu metrów wody, więc koszyk jak opadł plus e, plecionka, próbowałem ją w tym momencie za, zatopić całą i w tym e, całym, całym, całym tym dokładnie zatopieniu plecionki już czułem na palcu, że niektóre były po prostu płotki już atakowały mi e, w przynętę.
Czyli ryby z opadu, tak jakby.
Zacinałem i zazwyczaj to była płoć, nie? Złapałem parę też mniejszych leszczyków. E, no i tak sukcesywnie cały czas to było, tak? I tak Arek, ja też tutaj podpiszę się pod tym, że pinka tutaj działa, tak?
No właśnie.
Ja też dorzucałem dosyć grubo pinki, nie bałem się i to skutkowało.
Tak.
Jak pinki nie dawałem w ogóle, to ryb odcinało.
Mhm.
No u nas ochotka jakby nie zdawała egzaminu, także ochotka w ogóle...
No pinki też nie zdawały egzaminu. <laughs>
A Szymon, u ciebie co? Co zdało egzamin?
Ja, z, ja rozpocząłem od brązowej mieszanki i tam była jakaś jedna ryba, którą wyholował Karol, yy, bo ja akurat jeszcze dalej gdzieś tam guzdrałem przy, przy, przy swoich yy, akcesoriach, natomiast później zmieniłem na czarną mieszankę. Z tej czarnej mieszanki było trochę lepiej, ale dalej nie, nie rewelacyjnie, bo tak naprawdę jak u was, tak? Nie wiadomo dlaczego padły cztery płotki z czarnej mieszanki i to nie były duże ryby.
Tak.
W zasadzie wszelkie inne kombinacje nie, nie, nie pomagały, nie?
No też pogoda się zmieni, też pogoda się zmieniła. Myślę, że to też miało tutaj znaczący wpływ chyba na ten dzień. No ale jakby no zawsze się nie... Człowiek tłumaczy, ale no nie było złotej recepty dzisiaj na te ryby, więc...
Moim zdaniem trzeba było łowić daleko, stabilnie. I trzeba się przesiąść na federę, Artur.
Konsekwentnie.
<laughs>
Tak, tak, chyba nas to czeka już, feeder.
No, czeka, czeka.
Maczówki trzeba odstawić w kąt i do
Fotel, federek.
Tak, ale
Feederlinka się odezwać po jakiegoś federka.
no, możecie się
No.
No trzeba...
odzywać, natomiast miejscowi wędkarze twierdzili, że do poniedziałku było tu bardzo dobrze, tak?
Tak, brały, a jak przyjechaliśmy, przestały.
No, tradycyjnie.
Czyli tra- tradycyjnie.
No, ale, ale nietradycyjnie było minus trzy rano, tak?
Tak, tak, zimowo.
Jak na koniec kwietnia to słabo.
No właśnie. No Jarek powiedział jak nigdy, do godziny dziesiątej tu była flauta.
Tak.
Była
No tak, tak.
Nie było
Tutaj
dosłownie, nie było fali.
wiatru.
się nie, nie, nie zdarza, tak.
Nie było w ogóle dryfu, tak?
Tak.
Mogliście sobie łapać elegancko, a w pewnym momencie jak...
Później rozbujało się.
Tak, pogoda się zmieniła, bo było słoneczko, rano było zdecydowanie cieplej niż yy, później, bo później przyszły te chmury, trochę zaczęło kołysać wodą i nawet przy nogach było widać, że woda płynie po prostu i już wtedy mieliście problem z utrzymaniem zestawu.
Tak, cały czas ten zestaw zabierał już szesnaście gram spławik i cały czas płynął, także. No ale co, fajna woda. Dzięki chłopaki za spotkanie. Kończymy oczywiście.